Dzień dobry, czytamy poezję, a dziś poezja panegiryczna, toast na cześć wielkiego patrioty i wielkiego męża ojczyzny od poety pieśniarza. To z takiej książki z rozmaitymi toastami na wszelakie okazje, a mamy kampanię wyborczą, więc wodzów się eksponuje. W związku z tym zobaczmy, jak to kadzono, jak wychwalano wielkich patriotów, jak radzono wychwalać, jak przedstawiano gotowiec taki wierszowany. Teraz chyba wierszowanych toastów nikt nie wygłasza na żadnych rautach, ale co nam to? Dziś, gdy wszystkie się ręce cisną do twej dłoni, pozwól mojej piosence, niech także zadzwoni. A dumne to i harde, ta moja piosenka, dla przemocy ma wzgardę, przed królmi nie klęka, złoto, blaski, dworszczyzna u niej w poniewierce. Dla niej królem ojczyzna, geniusz, trud i serce. Więc najpierwszy patrioto wśród naszego koła, moja piosnka przed cnotą twoją chyli czoła. Więc geniuszu najpierwszy naszej ziemi drogiej, moja piosnka najszczerszy hołd ci śle pod nogi. Trudu i kochania moja piosnka w pokorze swój sztandar ci skłania, wiedź nas w światła zaranie wciąż ojcowską ręką. Zachowaj go nam, Panie, uklęknij, piosenko. I tu nasz ukochany wódz, niech żyje! Chyba to nie jest najbardziej współczesny model wychwalania, ale jakieś tropy, czyli chwyty retoryczne mogą się przydać. To był PR z XIX wieku w formie toastu. Nie popieramy nadmiernego spożycia alkoholu, nie popieramy przesady w pochwałach. To mówiłem ja, Artur Czesak. Dziękuję.